Witam was wszystkich, tutaj Kidraman. Witam w kolejnym filmie Rozmowa z Girl. Więc zaczynamy. Halo. Cześć, Tomek. Nie, nie powiedziałem jej, że byłem u Karoliny. Co? Skłamałem, że byłem u kolegi, tak? Więc ona nie wie. Nie wiem, może się podejrzewać. Może podejrzewać, ale będzie wszystko dobrze. W ogóle teraz mi się tak kręci język, że w ogóle nie wiem, co gadam. A co tam chciałeś? Impreza dzisiaj? No spoko, no spoko, nie ma w ogóle sprawy. Dobra, nara. Yeah! Oj. Paulina. Tak, skarbie? Co? Ale co ci powiedział? Że cię okłamałem? No ale nie mógłbym. No weź, no nie okłamałem cię. No nie! Uwierz mi, no. Uwierz. Nie okłamałem. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić, abyś mi uwierzyła? Klęknąłem na kolanach przed chwilą. Nadal klęczę dla ciebie. Uwierz mi, no proszę. Tam. Kobiety. Słuchaj, Jacek, pomożesz mi z Pauliną? Mordeczki, to była trzecia część Rozmowa z Girl serii Films. Pozdrawiam i zapraszam do dawania like. No i nie zapominajcie o tym, aby dać suba. Nara.